Witam w kolejnym odcinku, w którym pokazuję Mercedesa E-klasę, który służył jako taksówka. Wcześniej była wersja W211, tym razem jest W210, jest to model E200, dysponujący silnikiem o podobnej pojemności jak ten wcześniejszy, 2148 cm3, jednak będąc modelem E200 ma on tylko 116 koni. Prosiliście, abym odpalał silniki, więc jest odpalony. Możecie posłuchać, jak brzmi. To jest wersja poliftingowa, 2001 rok. Jak widzicie, jest już wielofunkcyjna kierownica. Tutaj taki panel pod prędkościomierzem. Tak brzmi silnik. Tak wygląda lewarek. Jest to sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Wcześniej były piątki. Jednak po liftingu była szóstka, piątka była oceniana na Mercedesa na skrzynię wieczną, że wytrzyma całe życie tego samochodu. Przebieg 420 tysięcy kilometrów. Tak wygląda pas. Tak wygląda fotel. Sami ocencie. Niektórzy pisali, że te fotele wytrzymują 800-900 tysięcy kilometrów przebiegu. Tutaj boczek drzwi. Widziałem dużo komentujących zna się na tego typu rzeczach, więc proszę o ocenę. Pokażę Wam, jak wygląda pod maską ten silnik. Ogólnie kilka słów o tej generacji samochodu. Pojawiła się ona w 96 roku. Jednak pierwsze projekty nad tym samochodem zaczęły się już w 88 roku. W 91 został jego wygląd zatwierdzony w zasadzie ostatecznie i pojawił się w 96. Do 2002 był na rynku w wersji kombi, do 2003. Elektryczne szyby z przodu, z tyłu, elektrycznie regulowane lusterka, klimatyzacja. Tak wygląda, ma elektryczne siedzenia. Tym jesteście zainteresowani, chociaż to jest w miarę podstawowe wyposażenie w Mercedesie, ale tutaj jest ciekawostka, boczne poduszki powietrzne. W schowku nie ma książki serwisowej, jest na przykład takie coś, taki folder dla właściciela Mercedesa, niech poczyta sobie. Tak wygląda, tutaj jeszcze parę detali Wam pokażę. Takie opony są z tyłu, takie z przodu. Tu trzeba będzie kupić sobie znaczek, a być może w przyszłości nagram te dwa, co tam stoją. Troszkę świeższe taksówki, więc jeżeli chcecie mieć naprawdę porównanie z tymi starszymi, no to dajcie znać. Jeśli chodzi o kolor, to nie jest folia, tak jak w poprzednim przypadku, to jest niestety lakier. Mercedes zebrał baty za ten lakier, gdyż stosował farbę na bazie wody i już w pierwszym roku produkcji tego samochodu właściciele zaczęli narzekać na pojawiającą się korozję. Elementy były wymieniane przez Mercedesa na gwarancji, jednak No pewien niesmak pozostał i po gwarancji po tylu latach mamy to, co mamy. Patrzcie, pszczoła. Tak więc wcześniej taksówka woziła ludzi, teraz wozi owady. Pokażę Wam bagażnik. Tak się otwiera prosty bagażnik. Jest przycisk. Wciskam przycisk, podnoszę. Hyc. Tak wygląda. Tu schowek jeden, schowek drugi. Koło zapasowe, lewarek. 420 tysięcy kilometrów przebiegu. Przegląd był ważny do lutego. Tutaj macie całą listę wyposażenia i cena 1000 euro.
Dużo czy mało? Warto czy nie warto? Dajcie znać w komentarzach. Przy okazji zachęcam Was do sprawdzenia linków afiliacyjnych w opisie tego klipu.
Także dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia w następnym klipie. Hej!